Gorącym tematem jest też Eurowizja i udział Justyny Steczkowskiej. Jak oceniasz jej szanse?
Wiesz co, ja z Justyną znam się już wiele lat i pracowałyśmy też często razem przy okazji różnych koncertów, różnych wydarzeń. I Justyna to jest wspaniała, wspaniała artystka. Ja ten występ rzeczywiście z preselekcji oglądałam po czasie i to jest bardzo ciekawa, bardzo ciekawa propozycja. Ja w zeszłym roku zostałam zjechana przez to, bo właśnie Justynka też startowała do preselekcji. Ja wtedy byłam w jury i głosowałam, ale ja nie dałam jej jakoś bardzo dużo punktów, a dlatego, że jakby, no, ja zawsze jestem osobą, która gdzieś głęboko stara się podążać i słuchać głosu swojego serca i być naprawdę w prawdzie w tym wszystkim. Więc dla mnie gdzieś wewnętrznie w zeszłym roku tak było, że po prostu inne utwory były gdzieś bliższe mojemu sercu i dlatego nie dałam Justynie wielu, wielu punktów, ale jak widać, no to jest tak jak w życiu, że jeżeli człowiek czegoś bardzo chce, Justyna bardzo chciała reprezentować Polskę na Eurowizji, w tym roku wystartowała i się udało. U mnie zresztą było tak samo, przecież ja startowałam w 2016, najpierw w ogóle miałam 18 lat, 100 lat temu, potem w 2016 nie wygrałam, ale w 2017 już się udało, więc myślę, że Justyna na pewno poradzi sobie rewelacyjnie, no bo ona jest profesjonalistką, będzie na pewno pięknie wyglądała, pięknie zatańczy i zaśpiewa, więc ja jestem dobrej myśli, ale tak jak mówię, no ten konkurs jest konkursem jednak wciąż niestety politycznym i bądźmy tutaj szczerzy w tym temacie, ale życzę jej powodzenia i trzymam mocno kciuki.